Siemanko, z strony CHRIS WLKP, witam serdecznie w kolejnej reakcji na tym kanale. Tym razem mamy numer Kostek, Jackpot, jakiś gościu, Oliver Club. Ja szczerze w ogóle tego chłopaka nie znam, ale z tego co słyszałem chyba jest z Genzie? Czy z Twoje 5 minut od Friza? Chyba od Twoje 5 minut od Friza, patrząc po jego tych publikacjach. Nie znam totalnie gościa. Nie znam totalnie go, dlatego nie mam żadnych uprzedzeń, tak dalej. Co tu od White Widow się pojawiło? A to stare. Nie mam żadnych uprzedzeń, tak więc jestem ciekaw. Produkcja Czarny HIFI i 2K. Czarny HIFI, wiadomo, stary gracz, znany myślę, że wszystkim, chociażby z produkcji Hady czy innych klasycznych raperów. Lecimy numer Kostek, Jackpot. Słyszałem, że jest dobry. Mam nadzieję, że się nie zawiodę.
Mówią mi: Kostek, nie obrócisz, jak już rzucisz. Na pewno się zwróci, tak mówią sami bankruci. Ty znowu chodzisz struty, bo nic nie otworzył kluczyk. Nie próbuj wchodzić w buty moje, możesz się pogubić. W drodze za jackpotem kroczysz tak jak głupi. Krok za krokiem grupi, rok za rokiem w kuli niczym głupi. Chciałbyś wyskoczyć, a bez wody się udusisz. Ja z tej głupoty to już wyszedłem na ludzi. Chuj kur...
Czekajcie, tu czuję jakiś vibe Bedoesa. <laughs> Za chwilę. Ale nie, no kurde, zaczął fajnie. Fajnie, zmienił flow już raz czy dwa razy nawet zmienił flow. Nawija wyraźnie, każdy numer słychać. Brakuje trochę charyzmy w tym głosie, ale to jest na pewno do wyrobienia. Bo to chyba jego pierwszy numer w życiu, no to wiecie, jak na pierwszy numer w życiu, może tam drugi, trzeci, bo coś tam może w tym twoje 5 minut coś tam nagrywali, może nie wiem, to naprawdę jest bardzo dobrze.
Na ludzi, chuj kurwa jebać, słuchają tego
Chuj kurwa jebać, ja bym szła jakiegoś BDS-a, lubię często nawijać. Chuj dupa cycki, tak, chodził kutasa, coś tam. <laughs> No ale dobra, lecimy dalej.
dzieci, to ich nowy temat lekcji. Kostek odszedł z Genzie. Jak mam się nie
A Genzie! To był jednak Genzie.
bać, skoro wśród polskiej młodzieży jestem znany bardziej niż Adam Mickiewicz czy Kazimierz Wielki. Teraz z innej beczki, chcę życia jak Wiśniewski. Niesie to konsekwencji, tyle co mandat poselski. To dla natrętnych, spierdalaj mi z posesji. Nie zdążyłeś zatęsknić, wróciłem tak jak Lacey.
Nie, naprawdę jest okej. Mnie ciekawe zawsze, co w jakim teledysku ci starzy ludzie tam <laughs> kurwa myślą, nie? Podczas nagrywania tego teledysku.
Nikt nie lubi tej sceny, bo wszedłem i w brudnych buciorach do świeżo wypranej pościeli. Pisze mi Julka, że jestem przykładem, jak się nie prowadzi kariery i że lepiej wykorzystałaby szansę.
No, Oki, leciał.
Mimo to dalej nie schodzę ze sceny. Nic nie robiłem, a nagrałem już całą płytę. Rok nie było, a na dysku hit za hitem.
O, płytę nagrał, to ciekawe będzie, ale kurde, no ale jeśli tak płyta będzie taka, to myślę, że może być lepsza niż płyta Astera.
Puszczasz kit za kitem, łap mój pstryczek, dziwka.
Będę największy w sieci, ej, ryba największa w sieci. Chciałem się dolać do ognia, kostka wstawili do apteki, ej, posłuszny jak manekin. Powtórzmy to naprzeciw, powtórzmy to na przekór oczekiwaniom dzieci. Jestem jebanym bananem, jedyne co starzy mi dali to to wychowanie. Przepraszam mamę i tatę, no ale za to zachowanie dostałem naganę. Kolejny piesek naszczekał mi na karawanę, to dlatego, że się sprzedałem. Napiszą o tym portale, bo wszystko co miałem oddałem i jedziemy dalej. To jest po prostu
Nie no, potrafi nawijać chłopak. Kurde, fajny, fajny numer, dobrze, dobrze poskładane, jest dużo rymów, są różne flow, nie ma jakichś przypałowych rymów częstochowskich czy jakichś innych głupich, nie, naprawdę, naprawdę produkcja, o produkcji nawet nie mówię, to robił Czarny HIFI z 2K, no to wiecie, to jest mainstreamowi producenci.
real talk. Wrzućcie to kurwa na TikTok. Mogą mówić o mnie gówno, mogą nienawidzić, ale to mi wyszło, to po prostu real talk, na który was nie stać. Wrzucę na TikTok jak influencerka, gdzie nie ma siana, nie ma dla mnie miejsca. O czym mamy gadać, jak nie o diamentach z Antwerp? Wybacz mi mamo za błędy, fani, że nie wytrzymają tej presji. Alko mieszałem z lekami przeciwko depresji, od jamany świeże balesy. Yeah.
Kurwa, to jest Oki 100% tutaj. A kto pisał tekst? Jestem ciekaw. Jakiś BRO czy ktoś? Tekst. Oliver Kałużny, Łukasz Chodakowski, Antoni Algierski, Tomasz... Kurwa, ile tej gości tekst pisało. No dobra, no ale no nie będziemy się chłopaka czepiać. Taki jest teraz ten świat. Chodak. Dobra, Chodak. No ja tak po nazwiskach tych młodych raperów wszystkich nie znam. Tym bardziej Chodaka jakoś nie słucham. A to jest jakiś gościu z Poznania. Dobra, Tomasz. A ten Sebastian Łogoś? Dobra, zobaczymy. Tomasz. Jakiś taki gościu. Dobra, czyli tacy mniej znani, no głównym pisarzem pewnie był Chodak. Ten to jest też jakiś tam artysta. Ale jaki? Jaką ksywę tam ma, to kurde. A Ochman. No dobra, no to Ochmana to ja kojarzę. No dobra, czyli ciekawe osoby tutaj robiły tekst. Dobra, lecimy.
Dla mnie ty nie jesteś stary numerkiem czy kurwa ziomkiem, który ma dawać procent. W dupie to mam, ja nawet nie mam dostępu do tego wszystkiego. Zastanawiam się, skąd ten bunt w takiej sytuacji jak teraz, nie?
Pytają mnie, skąd bunt mam, w sobie mam luz, mam skurwysynu syf na głowie, okej. But trzy patole, trzymajcie mnie, coś rozpierdolę, okej. 5 3 5 5 1 7 7 0 6 3 2 1 1 9 3 7 0 3 30, ej. CVV mi się kurwa nie zmieścił, bo
Dobra, gość ewidentnie z matematyki był dobry. Liczby ogarniał w chuj. <laughs> Nie, to wejście nawet ciekawe tutaj. Naprawdę 3 minuty numer i trzy części numeru. I w każdej z tych trzech części 2 lub 3 flow.
Kurde, mi to siedzi, naprawdę no. Ale wiadomo, dużo osób pewnie pracowało nad tym numerem, ale samo jego wykonanie naprawdę, dykcja jest ok, potrafi lecieć, nawet było szybko, szybkie nawijanie, nie było jakieś najszybsze, ale w miarę szybkie nawijanie w tej drugiej części naprawdę leciał ok. Nie było słyszałem gorsze wjazdy na szybko.
Sytuacji jak teraz, nie?
Pytają mnie, skąd bunt mam, sobie mam luz, mam skurwysynu syf na głowie, okej. But trzy patole, trzymajcie mnie, coś rozpierdolę, okej. 5 3 5 5 1 7 7 0 6 3 2 1 1 9 3 7 0 3 30, ej. CVV mi się kurwa nie zmieścił, bo jestem pojebany. Mówili, żeby nie podawać danych obcym, ale to nie obcy, to fani, weź rozkmiń, a nie siedzisz poschizowany, mamy kostek money. Obwieszony łańcuchami, czy to na pewno wersja, za którą mnie pokochali? Dla was mogę być jedynie cyferkami.
A ty wygrałeś ten jackpot, czy nie?
Co? Ja właśnie jestem jedną osobą z niewielu, która wygrała ten pierdolony jackpot i osiągnęła kurwa w swoim życiu jakiś sukces, sławę, pieniądze i to wszystko. I w jakiś sposób łatwo mogłem, tak, w jaki sposób łatwo to mogłem wszystko spierdolić, no nie?
I męczy cię to na głowie? Chodzi ci to po głowie, że właśnie...
Dlatego z tym się wiąże cała akcja, z tym hazardem, z tym kasynem i w ogóle. I mogłem to w chuj łatwo wszystko spierdolić i przejebać, kurwa.
Nie no, ogólnie szacun, fajny numer, naprawdę spodziewałem się o wiele gorszego. Spodziewałem się jakiegoś gówna, szczerze. I jak dla mnie ten numer Jackpot jest lepszy niż Bambi w Okim, One Day in LA i lepszy niż... No to lepszy na pewno niż ten numer, bo numer Aftera Relax, czyli numer White'a tak naprawdę, to tam White pamiętam, no nagrywałem to pół godziny temu, to tam White'cik naprawdę fajnie poleciał, After jest trochę gorzej, ale no o wiele lepszy numer niż to One Day in LA. Takie moje zdanie, dajcie znać, co wy sądzicie. I co, widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo na kolejnych reakcjach. To był Chris. Elo, cześć, na razie.